A, jest, jest. Drugi raz przyszedł. W marcu był jeden. Żeby was nie zaatakował.
Nie, proszę pani, na drogę wychodziłem, tam zjechał, tam robiłem, tam samochód stał, tam nic, nie?
Aha, piękny.
W ogóle się nie bał, no.
Czy to ten sam, czy to ten, co zginął niby?
Nie wiem, bo jeden zginął łoś podobno, ale nie ten, którego my widzieliśmy w marcu. To on już drugi raz skubany, no. Fajne bydle.
No, duży, no.
<laughs> Ale już się...
Widać, że oswojony.
O,
No naprawdę, no. Tutaj z psem chodził, z tym chodził, z psem, samochodem, to stało tu przy tym wozie, przy tym jak ten.
tak.
Nie boją się w ogóle.
I się nie boją. Śliczny jesteś.
Fajna jabłka wisi. Tam to jabłek śliwek.
Kurde. Dajcie spokój, nie ma jabłek, wszystko pospadało i psuje się na drzewach. Stoi i je.
No co nie je, widzę.
Tak, coś skubie. Idzie. Będzie. W razie co uciekajcie, u nas fortka otwarta. Jakie nóżki ma.
Zaraz będzie wracał.
Ciekawe. Słuchajcie.
To były dobre.
Zobacz, jaki no, idzie tam dalej. W waszą stronę.
Gdzie?
Na wprost ciebie jest.
A to może on podniósł, żeby...
Tu widać. To jest szara reneta. <laughs>
Ty, zostaw trochę tych jabłek.
Nie dość, że się... Nie dość.
Nie, on może samochody stratować. I on już przeleciał kiedyś przez drogę.
On coś mówi.
Lepiej, żeby se sam poszedł, bo to tak nie ma co.
Idzie do mnie.
Ty, zostaw trochę tych jabłek. Kurna, wszystkie wpierdzielisz?
To szara reneta, łosiu. No.
Dobra, niech je na zdrowie.
Na zdrowie.
Ale jakie poroże ma takie grube, powłosione, czekaj, jakby.
Weź, bo tam spadniesz, bo przecież te patyki nie są.
Nie spadnę.
Zera na wereni.
Jakie omszałe poroże.
Zobacz, co ma pod brodą.
Kochany,
Widziałeś jakie?
śliczny jesteś.
Zobacz na
No wszystkie zje.
Dzień dobry, dzień dobry. Piękny jesteś.
Nawet się nie boi.
Bilety sprzedawajcie jak na zoo, ogród zoologiczny.
Tak, właśnie. Daj spokój.
Ostatnie jabłuszko.
Wiesz co, coś mu spod ogonka wyskoczyło. Śliczny, dzięki, że zadzwoniłeś. Chodź, chodź. Chodź i w razie co uciekaj.
Nie, nie można podchodzić blisko, bo to jest uwaga.
Sąsiad idzie.
Warto było sadzić jabłonki.
Teraz na pomidory idzie.
W razie co tutaj.
Nie wy.
Cześć, Dan.
Widać go, kurwa. Chodź. Nie, nie można go przyzwyczajać, nie. Głaskać nie wolno.
No nie.
Będzie zapach miał człowieka później.
On tu łazi cały czas.
Ale ekstra, no.
Jechaliśmy samochodem, ja sobie wpadł.
Dzień dobry. Piękny jesteś, taki.
Tam zamknięte, ale przeskoczył kiedyś przez ten. A tam samochody stoją jeszcze tu. Jeszcze na samochód.
A, bo oni tam robią, a on z tej strony skoczył.
A ja wiem, jakiś chyba
Z tej, bo tam ci, on będzie zamknięty drzwi, bo oni tam stali przy
Ale numer. Tylko nie w arbuzy.
Co?
Małe arbuzy.
No,
Zje arbuzy teraz.
Nie, tam są arbuzy.
no tam pogniecie się wszystko. <laughs>
Watermelon. Ja pierniczę.
Jeszcze nie dojrzałe, za czereśnie się bierze.
Czereśnie to już ja.
On już był, jadł. Matko Boska, moje arbuzy. Moje arbuzy.
A ciekawe, jak to rozpoznać po wieku, ile on może mieć. Czy to jest młody, czy to jest po porożu?
Po porożu. No.
To znaczy, że chyba młody jeszcze.
Nie wiem.
Nie, no bo ma małe poroże.
Czereśnia summit. Ale niech mi nie podepcze, bo ja o te sadzonki nie chcą rosnąć. A u was ten tamtędy knął?
On tam też, o nie, on tutaj, stąd idzie.
Wtedy przyszedł stamtąd. W marcu był. No.
W zeszłym tygodniu był tutaj, jak ten plac jest.
Dobrze, że na komputer przerzuciłam, bo mi zostało 40 megabajtów, a teraz już mam 500 giga. Łosiu, kochany.
<laughs> Weź go pogoń!
Dobra, na razie, pa.
Na razie.
Taki przyjemny facet.
Aj, ale patrzę.
Dobry po polsku mówi. A skąd on jest? Z jakiej?
Nie wiem. Tak, po arbuzach.
O, patrz, z psem idzie ten słowik. Z tym, wiesz.
Tak. O mój Boże.
Nie, patrz, on chodzi tak, że nie staje na tych sadzonkach, ty wiesz?
Żeby nie podeptał. Boże, kochany.
Kopytami staje, wiesz, nie.
No, zaraz. Ej!
Nie krzycz. Nie.
Oni zasmakują, bo
Ja jemu, on może deptać. Ty nie możesz, a...
O, to jak pomidory mi rozpierdzieli, to już jest zasada.
O mój Boże, kochany.
Chodźcie tutaj, niech wyjdzie tamtędy, bo żeby do samochodu.
Żeby do samochodów nie leciał. A ten z psem pójdzie, żeby go psem nie wystraszył, wiesz?
Żeby pies nie... Idź ostrzeż go. Idź ostrzeż, żeby nie szczekał pies.
Bo on jest grzeczny, ten pies to wiesz, on nie szczeka.
Pomidory. Melony. Kochany. Jesteś piękny, ale... O mój Boże. Drugi raz.
Tak, drugi raz, ale nie przychodź tu więcej, dobra?
A.
Nie można przychodzić, bo my tu poniszczysz nam.
O, patrzy się.
Tak, patrzy się, tak.
Patrzy się, bo żeby tego.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Pomidory mi depcze prawie.
No jak wiem, wszystko depcze.
Tak.
Jabłka już skoczył ostatnio.
<laughs>
On tam chodził.
No i już siedzi dłuższy czas i jabłka pozgryzał.
O losie.
A ten, byliśmy z Heleną na łąkach, to on przechodził obok, niedaleko, blisko i nawet nie reagował.
Dzisiaj?
Nie, ja wiem, ze 2 tygodnie temu, 3.
Aha. Oswojony.
Ja to już tak z rok czy coś, to widziałem go na łąkach, to patrzę w odległości mnie dostrzegł, taki właśnie wiesz, kurczę i patrzę z daleka mnie dostrzegł, jeszcze jakieś dźwięki wydawał takie odstraszające wtedy.
Tak? A.
Skurczybyk.
Przypasowało, wiesz, jemu twoje, wiesz, warzywa, no i teraz musisz...
Chyba tak. Tam jest gruz jeszcze niepozbierany.
Dobra, ale to się nie odmówił.
Ale nie. Ja go nie podeptał nawet, wiesz tam.
Nie podeptał, tak.
Stawał na tym, na polu stawał.
Malutki, pójdziesz już do domu swojego. On w tym gruzie, co rozbijałeś, bo idzie.
Chodź, chodź.
Poszedł.
To może lepiej pan wyjdzie. Wejdzie.
Dobra.
Ja widzę go. Obskubuję te gałązki, bo już jabłka nie ma żadnego.
Ty teraz się patrzy, nie idzie.
No, a to gość.
Oswojony jest on.
Dajcie spokój. Toż ty wszystko zjesz, kolego.
To przygarnę, co?
Nie.
Koty kotów.
A jedź z takim do weterynarza.
I koty i łoś.
<laughs>
Ale by miał ochotę zabawę na grzbiecie.
Koty na grzbiecie łosia.
No, myślę, że łoś by się zaprzyjaźnił.
No, na pewno.
Jak do siebie. Przychodzi, nie?
Malutki.
Ile potrzeba, to później. Co teraz mam zżera?
Jabłonkę. Ale patisony tam rosną.
Co one aż wszystko opierdzieli tam jakoś słyszeli.
Nie tam.
Ale nie gadaj.
Same robaczywe drzewa.
To dla ciebie zostało posadzone, tak? Nie może uchwycić.
Jak ci narzeka, że mało, za mało urosło, to jej widzi.
Słuchaj, on coś oderwał i wyrzucił. No tak, to jest dla niego posadzone.
O, to było tam dalej, żeby nie ma przejścia.
Idzie sobie na łąkę.
Tak.
No, to tam może on mi ogórki podeptał.
A może on te ogórki podeptał, tak.
Porzeczki może zjeść.
<laughs>
Myśli. A chyba takie, no nie bardzo.
Zamszałe nie będę jadł.
To nie.
Uważajcie, bo
Dobrze, że białe zebrałem w porecie białych nie.
on może w każdej chwili szybko ruszyć.
O, porzeczka. Nie, niedobra.
Smacznego.
Nie ja.
Skubie, tam nie ma jabłek żadnych, a on...
Ale on jeszcze też. Dobra, chodźcie, bo to podróbciło.
Podróbka. Ale jakaś tak.
Ona nie widzi.
Podróbcia, uważaj.
Oho. Nie podchodź.
Miała podać troszeczkę, tylko taka silna, kurna.
Tam jest jedno jabłko.
Myślałem, że mają ogon taki trochę dłuższy, takie
Nie podchodź. Nie machaj, bo nie zdążysz. Wyleci.
Straż Miejska pojechała, by się zainteresowała.
Numer co?
Pani dowiedziała o tym na początku. No widzisz.
O, kwiatuszek.
O, chciałem cię zobaczyć, ale uciekłeś.
No.
Tylko nie moje kwiaty.
Dobra, chodź, bo blokujemy sobie w rejsu ucieczkę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Schowaj się. Jesteś piękny, tak.
Ale to mógłby to przeskoczyć tą bramę.
No przecież tamto kto nie przeskoczył tam.
Ale trochę jest niższy od bramy, a tutaj.
No jabłuszko tu znalazł. Kurde.
Ale to nic jabłek nie będziemy mieli.
To ma z 2,5 metra wysokości. Może nie 2,5.
Ale wysoki jest.
Od głowy licząc, to jest.
To jest mężczyzna.
No przecież rogi ma, to wiadomo przecież.
Tak, ale ma coś innego.
No coś innego patrzysz.
No, poszło.
Oj, głupio.
Ostatnie jabłuszko.
Smacznego. Nie przychodź więcej.
Nie to, że nie chcemy, ale...
Dobre jabłka?
Nie beknął, to chyba nie.
Ale wypluję, o, jaki elektryk. Żeby kupy nie zrobił.
A ja kubkę jego chcę. Na kompost pójdzie.
No wiesz co?
Tak, tamtej nie zależy.
No.
Jest jej. Do widzenia.
Ty idź do lasu, a nie siedzisz tu.
Idź już, idź.
Bo nogę tam.
Mhm.
Do widzenia. Zamykamy. Nie przechodź.
No bo się nadziejesz.
Nie wolno.
A on mówi, chciał, mówię, ja bym do tych naszych trzech kotów dołączył łosia do adopcji. <laughs> Koty by miały na grzbiecie zabawę.
Tu nie wolno wchodzić. No, nie wolno. Dobrze, że jest ta poprzeczka.
Reciu, widzisz to? Tu dołączył łosia.
A wy furtkę otworzyliście przecież. Ja zamknąłem już.
No.
Szukaj przyjaciół.
Spójrz na podróbcie. Spójrz na podróbcie.
No widzę, widzę.
Przydrożne kwiatki.
Malwa.
Wącha czy dobre? Chyba nie dobre. Ciekawe. Co to jest za kot guzik?
Nie, nie wychodź, nie wychodź. Nie wychodź, powiedziałem.
Nie wychodzę. Muszę go nagrać. Nie wychodzę. Matko, żeby tylko samochód. Żeby tylko go samochód nie potrącił. Zdążył wyhamować. On znowu przechodzi przez ulicę. Może to jest ten sam.
Nie idź, bo jak będzie leciał z powrotem, to nie zdążysz przejść.
Wiem, wiem. A samochody zasuwają.
Na przy chodniku tam.
Jest. Przeszedł po prostu chodnikiem. Na razie nie przeszedł na drugą stronę.
Raz. Jeszcze szybko tę furtkę zamykamy, to cały dzwonek.
Ale zwróciłeś uwagę, że samochody jechały?
Może teraz będzie.
Zwalniały, bo ja nie widziałam na dróżce.
No. Ja też idziemy, ale słychać go jak zwalniają. A może powiedziałem inną drogą.
Deszcz kropić zaczął.
A chcę to posprzątać. A to się nie lubię. O właśnie.
Tam łoś, a tuż nieopodal tych białych wiader, które sąsiad zostawił, puste, przychodzą małe dziki, młodziutkie, rude.
O kurde.
Tak, autobus stanął, bo łoś tam chciał przechodzić.
Ciekawe, czy przeszedł. O, tam ktoś idzie.
Człowiek idzie jakiś.
Skąd to wskoczyła tutaj i pod krzakiem chyba jest albo coś.
Po drupciu to był łoś. <laughs>
I ona jeszcze jak